Witamy w kolejnym odcinku programu Świdnik TV. Dziś naszym gościem jest Rafał Tudruj, muzyk i gitarzysta zespołu Pozytywni.pl, Queen Band, a przede wszystkim fan Queen.
Witam serdecznie wszystkich.
Cześć. No właśnie, i od tego Queen wyjdźmy. Skąd twoje zainteresowanie tym zespołem?
No to już mówię, całe życie. Skąd wyszło? Z domu, od mamy, która słuchała Queen i tak mi się to spodobało.
Że kazałem jej kupić kasetę <laughs> magnetofonową jeszcze wtedy i z piosenką Champions i Radio Gaga, bo to były takie dwie piosenki mniej więcej jak miałem 5-6 lat, które słychać było mocno w mediach. No i tak się to zaczęło po kolei. To rok, potem drugi, trzeci i myślałem, <laughs> że to potem z tego wyrosnę, a stało się pasją do dnia dzisiejszego.
Mhm. A mieliście z mamą jakąś ulubioną piosenkę, skoro to ona była...
Mama to Champions właśnie, to była taka ten, ale Radio Gaga, no i oczywiście Bohemian Rhapsody to były takie, ale wszystko się zaczęło od piosenki właśnie Champions, od płyty News of the World, 77 rok, gdzie wyszła ta właśnie piosenka, no i od tego się wszystko zaczęło. W 90 roku miałem już taki koncert na VHS Queen w Budapeszcie. No i skatowałem go chyba milion <laughs> razy, z 5 razy był przegrywany i tak to szło. I potem cała szkoła, był Queen, potem zacząłem grać, był Queen i teraz jak patrzę w przeszłość, to już jest 30 lat, no. Ponad.
Czyli wszystko tak naprawdę zawdzięczasz temu zespołowi.
No myślę, że sposób na życie i pasję i miłość do właśnie instrumentu to tak, to dzięki zespołowi Queen.
Mhm. Wydaje mi się, że zwykle fani, jeśli rozmawiają o zespole, to wskazują jako swojego idola Frediego. U ciebie jest chyba inaczej.
Tak. Na początku był Freddie, ale potem po prostu jak jeszcze zacząłem go słuchać, to miałem 5-6 lat, to jeszcze nie zacząłem grać, bo dopiero miałem 10 lat, jak zacząłem uczyć się na właśnie moim instrumencie w szkole muzycznej. I wtedy właśnie był Brian, bo jak zacząłem słuchać Queenu, zacząłem chcieć chodzić do szkoły muzycznej i wtedy te piosenki słuchałem i ten gitarzysta, prawda, taki, który biegał po scenie też i to był taki wow wtedy właśnie na koncercie ten Queen w Budapeszcie, gdzie to był mój taki ukochany, zresztą jest koncert. No i tak się zaczęło, że właśnie ten Brian był, Brian, już tak jakby Freddie był moim od dziecka takim, bo był właśnie kojarzony, tak jak mówi, że był. A potem jak już zacząłem grać, to przeszło to na Briana Maya.
Mhm. To ta energia cię w nim tak urzekła?
Myślę, że w ogóle i Frediego i właśnie Briana, bo Brian był może taki bardziej stateczny i chociaż też no, po tych scenach biegali wszyscy, ale to było takie połączenie w sumie ich dwóch trochę <laughs> w takim stylu, że prawda, ja taką energię miałem trochę Frediego, trochę Briana, że w stylu grania na przykład, no.
Mhm. Mhm.
Zawsze lubiłem scenę i takie rzeczy. Im więcej świateł, im większa scena, tym było fajniej. No. Nie to, że zawsze się chciałem schować gdzieś tak jak niektórzy mają, że tam się wstydzą. Nie, ja zawsze lubiłem właśnie to takie, im większy, tym kurde lepszy <laughs> koncert.
Mhm. I pewnie też takie wyobrażenie sobie, prawda, że jestem tak jak ten mój ulubiony zespół.
Tak, bo to takie dziecinne, prawda, dziecinne marzenie, no.
Mhm. Ale udało się je zrealizować.
No po części myślę, że tak, no. Czuję się jakoś tam spełniony w sensie jakoś tam zawodowym i dalej kocham grać, mam pasję i nie to, że po prostu mnie to nudzi, no i jakoś się tam, prawda, żyje dzięki ten. Jeszcze możemy cały czas fajnie, że Queen jest na topie też i dzięki temu no, my pokazujemy ten zespół w Polsce właśnie zespołem Queen Band. No i teraz myślę, że znowu będzie, bo w tym roku przypada 30. rocznica śmierci Frediego. To już właśnie dzisiaj dostałem przed chwilą informację, że 26 listopada zagramy w Warszawie koncert właśnie w Potoku na 30-lecie śmierci Frediego.
Mhm.
Rocznicowy koncert.
Szykujecie coś specjalnego na pewno.
Tak, tak, bo to będzie w sumie pierwszy koncert, jaki zagramy teraz po przerwie Queen Bandowej, znaczy po przerwie pandemicznej z Queen Bandem, to będzie 3 września bodajże w Międzyrzec Podlaski albo Janów Podlaski, gdzieś tutaj będzie pierwszy koncert taki plenerowy na festynie właśnie, w sensie takim Dni Miasta.
Mhm.
I no ale teraz już mówię, ludzie dzwonią znowu i w związku z rocznicą dzisiaj mówię, będzie taki, w Warszawie zawsze jest to takie wydarzenie fajne, bo to jest w centrum Polski i tam zawsze się zjeżdżają fajni ludzie i te koncerty są takie typowo naprawdę mega, mega klimat jest, no. Bo na przykład jak żeśmy grali wcześniej, kilka lat temu, to była premiera Bohemian Rhapsody filmu, to wszyscy żeśmy poszli do kina na film, po czym wszyscy wróciliśmy na salę i graliśmy koncert.
Mhm.
No i to było fajnie, bo ci ludzie po prostu oszaleli po tym filmie i była taka zabawa mega. No i teraz właśnie w związku z rocznicą będziemy w Potoku znowu grać.
Ale to musi być trudne wychodzić na scenę przed fanami, którzy znają wszystkie piosenki, znają muzykę, znają film, biografię i oczekują, myślę, że też jakiegoś podobieństwa.
No fani Queenu są bardzo krytyczni, bardzo, bardzo. Przez jakieś tam lata grania, no to naprawdę jak nie wpadniesz im w sensie w oko, <laughs> to potrafią być bardzo brutalni. Ale no jakoś nam się udało to, że może dlatego, że nie udawaliśmy ich zawsze tak w 100%, bo ludzie niezbyt lubią takich po prostu, znaczy niektórzy mają, że oni by chcieli zobaczyć, a myśmy zawsze byli sobą, ale przedstawiając Queen w jakiejś takiej naszej w naszym wykonaniu, taki cały zestaw piosenek.
Mhm.
To jest też takie coś, co ja sobie, prawda, słuchając zawsze lubiłem, które piosenki są najfajniejsze, które najfajniej się gra i sprawdzają. No i jakoś, jak mówię, no zagraliśmy na zlocie w 2008 pierwszy raz, no to już było, że tak, odbiór był pozytywny i że bardzo fajnie i nas fani tak jakby <laughs> przyjęli do tej grupy. No i tak się dociągnie, no z tego co dalej wiem, czekają na nas, w sensie chcą na koncerty przychodzić, także jest fajnie.
Czyli stali się też i waszymi fanami, nie tylko fanami Queen.
Tak, no bardzo, bardzo fajnie, no bo mówię, dużo osób nawet pisze do mnie na Facebooku z Polski o Queen właśnie pytając, albo o jakieś tam ciekawostki, albo co używali w danych latach, co tak się, także to jest takie, ja tak się śmieję już takie, jestem takim ekspertem trochę w tym, a z fanami wiadomo też mamy tam dobry kontakt, to się wymieniamy różnymi informacjami, gdzie, co, jak i gdzie grają, gdzie się wybierają na przyszłe koncerty teraz.
Mhm.
I ja będę, no jeśli dobrze będzie i będzie można, to 15 lipca będę w Antwerpii na koncercie w 2022.
Jeszcze troszeczkę będziesz musiał poczekać. <laughs>
No już czekam od dwóch lat, no ale na szczęście, no mam nadzieję, że oni dożyją w zdrowiu i się wszystko uda, no.
Mhm. Mhm. A ten twój pierwszy koncert? Queen czy...
2000, nie, pierwszy koncert był Briana Maya w Warszawie, to był w 1998 roku.
Mhm.
To pojechałem jeszcze z ojcem, bo jakby byłem, nie miałem jeszcze 18 lat <laughs> i pojechaliśmy na koncert, to był pierwszy koncert mój w życiu. No i wtedy mówię, wtedy mi się zdawało, że to jest tylko raz w życiu, no bo to był Brian, a on nie było jakoś tam mówione w tych czasach, że oni będą jeszcze grać, bo wtedy akurat Brian był, że to się skończyło, koniec, koniec. No i tak potem nagle ta historia po 2000 roku zaczęła nabierać takiego tempa, że ja myślałem, że to po prostu jest tak jakby raz w życiu zobaczę i tyle. I z tego byłem dumny i do dzisiaj mam bilet z tych koncertów i jakąś tam koszulkę, która z czarnej się zrobiła siwa <laughs> czy szara już, bo już sprana taka, ale trzymam to. No a potem nagle, kurczę, zaczęło być fajne czasy jakby dla mnie fana, no bo no, nie ma Frediego, ale ja Briana mogę oglądać, no i to było dla mnie niesamowite, no.
Mhm. Ile razy byłeś na koncercie?
No i no to już 8 czy 9, no.
To już taki weteran prawdziwy, koncertowy.
Sporo. Tak, gdzie mogę, to tak, bo i na solowych Briana byłem 3 w sumie i na Queen byłem chyba z 5 czy 6, także trochę tego jest już. Jakby z każdym, kiedy mogłem, czy z Paulem występowali w 2005, czy teraz z Adamem Lambertem, to byłem też od 2012 ciągle na tych koncertach, na tych trasach, co mieli.
Mhm. A masz takiego ulubionego wokalistę, który z nim występuje?
Nie, ale myślę, że Adam Lambert jest dobrym wyborem. Myślę, że on do Queenu musi być młody. Freddie miał 45 lat, jak zmarł, i te piosenki były pisane na takim levelu człowieka na totalnej energii. I panowie z Queen no, są już po 70 grubo, ale grać można, prawda, a śpiewanie tych piosenek w wieku takim poważnym jest dość trudne i oni nie mieli wyboru, myślę, dużego.
Mhm.
To musi być młoda osoba, która Adam też będzie miał około chyba 40 lat teraz, czy skończył i to jest, on jakby jest na takim etapie, jak był wtedy Freddie, czyli te piosenki mu, no jest, on świetnie się wyszkolił. No. To, co było jeszcze kiedyś na początku, to tak było, mówię, czy on sobie da radę, ale on był młody, a teraz to już po prostu no, jest mega, no. Myślę, że to nikogo lepszego chyba by, no, oni nie chcieli kopii Frediego, no bo to tak jak Brian mówił, oni nie chcieli tak jakby patrzeć znowu na kogoś, kto udaje ich zmarłego kolegę, prawda?
Mhm.
Czy tam udaje, czy coś. Dlatego chcieli zupełnie troszkę odskoczyć w inną tam, jakby w coś takiego, co dałoby im taką fajną satysfakcję z grania, ale pokazanie tego w trochę inny sposób. I Adam Lambert myślę, że jest takim właśnie wokalistą, który no ma swój styl, no a przede wszystkim no, ma skalę wielką głosu, która po prostu jest potrzebna, żeby to udźwignąć, bo to jest 2 godziny ponad grania ciężkich piosenek, naprawdę ciężkich, jeśli chodzi o śpiew. No i to trzeba kogoś, kto jest naprawdę w sile, kwiecie wieku. No.
Mhm. Ale energia z Freddiem jest podobna. Jak oglądałam dokument właśnie o Queen i były fragmenty tak, koncertu, to no, z wielką przyjemnością się po prostu na to patrzy.
Adam Lambert. Tak, tak.
On szaleje tak samo na scenie.
Tak, tak. No jest, mówię, jest naprawdę bardzo dobry wybór. Oni mieli po prostu oko, mimo że tam tysiące fanów pisało kiedyś, że to jest w ogóle coś. No ale widać, to się sprawdza, no bo zjeździli naprawdę 10 lat, tak jak jest ten film z Adamem Lambertem Queenie, co się działo po śmierci Frediego, no to pokazuje na to, że no jakby wyszli znowu na wielkie hale i stadiony świata i odwiedzili kilka takich krajów, gdzie nigdy nie byli, na przykład z Queen, no, gdzieś tam Istanbul, czy jakieś takie kurcze rzeczy. Także Szanghaj chyba i także no też dla nich to była jakaś taka nowe życie, prawda? No bo oni myśleli, że to już się skończy. No mogliby siedzieć, ale no panowie są tacy, że widać będą grać do końca, no. To jak się to właśnie ma i tą pasję, no to nie można przysiąść w domu, bo jest... Co to? No ich stać na wszystko. Oni mogą sobie siedzieć już i 20 lat i będą z tego spokojnie żyć.
Mhm.
No ale jaki jest w tym cel? No, jeśli on po prostu chce tą gitarę wziąć, czy zagrać na perkusji, jechać w trasę, bo to było całe jego życie. No to wiadomo, każdy to kocha z nich i chce jak najdłużej się z tego cieszyć. No.
Jest taka historia związana z Brianem, którą myślę, że już nieraz miałeś okazję opowiadać, ale nasi widzowie może niekoniecznie ją znają, czyli tatuaż, spotkanie pierwsze.
Tak, tak, tutaj tak. Spotkanie pierwsze było w 2012, tatuaż był w 2013, czyli <laughs> to jest ręka, to jest mój taki lata, <laughs> mogę sobie liczyć.
Mhm.
A to jest nowy 2020.
Też dedykowany.
<laughs> Jeden. Tak, tak, to jest gitara Moje życie. A tutaj jest Brian, prawda, spotkałem Briana, wtedy pierwszy raz zobaczył tatuaż mój i go to zatrzymało jakby wtedy przed hotelem. No a potem spotkałem go rok później w Klagenfurcie właśnie na koncercie w Austrii, gdzie była fajna miejscowość, taka trochę wczasowa i to było lato i po prostu na soundcheck też od fanów żeśmy wiedzieli, o której będzie i była nas niewielka grupa, także on wyszedł do nas i była okazja na dłuższe takie jakby spotkanie z nami i wtedy właśnie się zapytał, czy to ma być takie oświadczenie pod tym <laughs> podpisane. No i pomysł był, mówię, ja potem miałem taką, że marzyłem o autografie Briana, to już w ogóle, no, że płyty się tam woziło, ale potem jak zobaczyłem rok wcześniej, jak każdy stoi z tymi kartkami i płytami, to wpadłem na pomysł, że kurczę, no ale co ja będę z tą płytą jeździł i będę pokazywał. Ja chcę mieć tatuaż na, znaczy ja chcę mieć autograf na ten, żeby miał go zawsze, prawda, żeby mi to przypomniało, czy będę stary i że to po prostu było fajne wydarzenie w życiu i No i myślałem, że na początku był właśnie tatuaż i już jak zobaczył i miałem takie zdjęcie, jak już ściskam sobie rękę z nim, to już było, myślę, że takie zwieńczenie moich marzeń.
Mhm.
A potem tatuaż to już w ogóle był kosmos. Ale to takie mówię, cały czas miałem takie plany w głowie, gdzieś się nieraz budzę i kurczę, no ale ja chcę mieć coś takiego innego. No. No i potem był problem, że szybko trzeba było znaleźć studio na drugi dzień o 8, <laughs> bo żeśmy wyjeżdżali, bo było potwornie ciepło wtedy i ja spałem z jedną ręką o taką, bo przez skórę wychodził ten pot i człowiek taki po prostu, żeby się nie zmył. No. Mówię, ja nie dojadę do Polski samochodem, zanim wrócę, zanim gdzieś ten, to mówię, to nie da rady. No i na szczęście się też udało szybko studio ogarnąć w Klagenfurcie. No i już do Polski wracałem <laughs> z ręką <laughs> przez drzwi, się śmiałem, okno otwarte, już mówię, mogę sobie <laughs> teraz na spokojnie jechać. Także to taka następna fajna, miła sytuacja w życiu.
Ale też taki talizman dla ciebie, myślę, że...
Tak, ręka jest moja w ogóle już teraz się śmieję, bezcenna.
Czy to jest też ta ręka, którą grasz na gitarze?
Tak, tak. No to jest tak jakby... No wszystko jest tak teraz skompletowane. <laughs> No to jest taka ręka moich takiego całej drogi jakby <laughs> pasji, którą właśnie jest muzyka, gitara, Queen.
Mhm. Troszeczkę odejdziemy od Queen. Chciałam cię zapytać o Pozytywnych.
Mhm.
To jest zespół, w którym grasz na co dzień, ale ta muzyka różni się chyba znacznie od Queen, prawda?
No tak, bo to jest nasz taki zespół, prawda, do wszystkiego. <laughs> Także gramy sobie różne imprezy. Zresztą chyba tutaj w Świdniku u was też będziemy grać za tydzień.
To możemy zaprosić od razu na koncert.
Tak, w czwartek w 26, tak? 26, chyba tak.
Tak.
W czwartek w przyszłym tygodniu będzie w muszli koncertowej o 17, tak? O 17. Zagramy parę dźwięków do zabawy tutaj przed końcem wakacji. No i to jest taki zespół, no, w którym fajnie się też no, jakby gra, pracuje i też zjeżdża fajne rzeczy i gra fajne imprezy. No.
Kto go tworzy?
W sumie teraz to go tworzą osoby, które grają ze mną w Queen Bandzie też, bo jest o wiele wygodniej. Zmienia się wokalista tylko, bo w Pozytywnych śpiewa Andrzej, czy jest też wokalistka Ola i trochę jest jakby tutaj, jak sobie jedziemy w trasę i nagle ktoś wpada na pomysł, że chciałby Pozytywnych, a w środku na przykład zrobić koncert Queen Band.
Mhm.
No i zawsze było, że musiały jechać by dwa składy i to było trochę kłopotliwe, dlatego zrobiliśmy program taki, że no po prostu ewentualnie przyjeżdża tylko wokalista, dojeżdża do nas i możemy się pokazać jako Queen Band. Czyli teraz już jest w sumie <laughs> Queen Band Pozytywni, to jest jedna całość.
Taka instytucja troszeczkę.
Tak, tak. Bo mówię, był problem kiedyś, że trzeba było dwa składy wozić, a teraz już jesteśmy jakby samowystarczalni.
Mhm. Ale też fajnie, bo jednej nocy można usłyszeć i Queen, i przeboje gdzieś pewnie polskie, zagraniczne.
Tak. Tak, i mamy kilka swoich, także też różne rzeczy, prawda, jesteśmy na wszystko przygotowani i wtedy, no mówię, wtedy się fajnie też pracuje sympatycznie.
Mhm.
Bez strachu, no.
No właśnie, a masz jeszcze solowy projekt.
A to są takie moje dźwięki, które gdzieś tam w głowie chodzę. Długo czekałem z tym, myślę, że trochę pandemia mnie do tego, prawda, namówiła, żeby sobie coś tam uwalniać, te parę utworów, co mam w głowie. Mam ich jeszcze trochę. Teraz myślę, że po wakacjach zaraz będzie kolejny utwór i na listopad, grudzień będzie kolejny, bo już mam, wszystko jest jakby zapięte w głowie i tylko do ten. No teraz sobie nagrałem taki numer New Life, z którego zrobiłem klip właśnie w Albrechtówce koło Kazimierza. I to jest taki numer, no, który gdzieś tam chodził mi po głowie długo. No i w końcu się zdecydowałem go jakoś tam sobie zrobić tak dla siebie na 40. No.
Czyli też taki podsumowujący.
<laughs> Tak, tak. To jest takie podsumowanie jakby mojej tej właśnie pasji i myślę, że ten utwór oddaje tak jakby całość, to, co mi tam w głowie chodzi, od takiej spokojnej ballady po trochę rockowych dźwięków i bardzo sentymentalnych i ten numer właśnie o tym opowiada.
Mhm. A te nowe utwory możemy zdradzić, w jakim będą klimacie?
I teraz jeden już, bo mam tak, Droga dla mnie był taki spokojny dość, potem były Dwa kraje, to było taka jakby taka króciutka opowieść o takim rozbiciu, jaki wtedy byłem pomiędzy Belgią a Polską, a teraz na pewno będzie mocny numer, rockowy taki jakby, no już jest całość, coś takiego mocnego, z czego też jakby jestem znany, czy tam lubię takie dźwięki i to będzie numer taki zupełnie, zupełnie inny.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
To ja również dziękuję.
Mamy taki zwyczaj, że zawsze naszych gości prosimy o złożenie autografu.
O proszę, dobrze.
Nie na ręce, ale na ścianie.
<laughs> No, dobrze.
<laughs> Także zaproszę cię do naszego pokoju.